Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj przez dwadzieścia cztery godziny będziemy jeść jedzenie z więzienia. Ale nie takie jak na stołówce, tylko takie, jakie więźniowie przygotowują sobie nawzajem w celach. Nie mają tam mikrofalówki, patelni, ani żadnych narzędzi, które mogą użyć do ugotowania sobie czegoś, więc zobaczycie, czego my będziemy używać dokładnie tak jak oni. Jeżeli wy nie chcielibyście być w takiej sytuacji w więzieniu, to zostawcie tutaj dziesięć tysięcy łapek, a zorganizujemy tu prawdziwe więzienie i postaramy się z niego uciec. Subskrybujcie też kanał, żeby być na bieżąco, tam na dole łapa w górę i lecimy do pierwszego posiłku.
Ja też tu jestem jak coś, tylko mnie wykorzystuje.
Do wykonania pierwszego posiłku będzie nam potrzebny ser, chleb, masło, folia aluminiowa, no i do tego o dziwo żelazko. Tak jest, żelazko. Pewnie zapytacie się, skąd u osadzonego żelazko albo folia aluminiowa. Odpowiedź jest prosta. Folię aluminiową można kupić od pracownika kuchni w więzieniu, a takie żelazko za niewielką cenę, około jednego dolara, wypożyczyć od pracownika sanitarnego. Żeby zrobić takiego tosta, oczywiście potrzebujemy dwóch kromek chleba tostowego. Tego więźniowie zazwyczaj mają pod dostatkiem. Serek kupiony w kantynie więziennej kładziemy na kromkę chleba. Oczywiście kromkę zamykamy, tak jak normalny tost. Kromkę chleba z wierzchu smarujemy masłem. Tak, to jest dziwne, bo z wierzchu. Posmarowaną kromkę odstawiamy i teraz z pomocą przychodzi nam folia aluminiowa. Tą folię rozkładamy w ten sposób, wkładamy do środka tosta i teraz ważna jest jedna rzecz, aby jedna warstwa tej folii aluminiowej była na toście. Nie składajmy tego na pół, żeby nie były dwie, bo to nie zadziała. Tą warstwę możemy sobie złożyć w ten sposób, tak żeby trzymała sobie ciepło, elegancko. No i teraz rozgrzane żelazko na dwie minuty przykładamy do naszego tosta. Zdejmujemy żelazko, tost z dwóch stron jest upieczony i uwaga, otwieramy. O kurde! Jak to wygląda kozacko. Zdejmijmy sobie tego serka, nic nie może się zmar... Ło, jest gorący. Pachnie normalnie. trzy, dwa, jeden. Jakby dodać tu keczupu, to totalnie zwykły tost, taki jaki jemy normalnie z tostera. Mega dobry. Bez keczupu pięć, a z keczupem by było, myślę, siedem, osiem na dziesięć. Klaudia teraz musi ocenić.
Fajnie, że ten ser jest taki rozpuszczony, ale brakuje keczupu. O, ale dobrze wyszło. Daję takie osiem na dziesięć. Dlaczego osiem na dziesięć? Dlatego, że brak mi keczupu.
Kolejną rzeczą, którą przygotujemy w dzisiejszym odcinku, będzie to żelka z więzienia. Tak jest, żelka, która jest dosyć dużo warta, bo za trzy małe kawałki trzeba zapłacić aż dolara. A to ze względu na brak dostępności tej orężatki w proszku, która jest potrzebna. Do tego będzie nam potrzebne mleko w proszku, które wsypujemy do miski. O, myślę, że w takiej ilości wystarczy. I do tego dosypujemy orężatkę w proszku. Taką zwykłą, my mamy tu akurat Helenkę, nieważne jaką tam sobie w więzieniu znajdziecie, nie? Także najważniejsze jest otworzyć i dosypać tego kolorowego proszku do naszego mleka.
I najważniejsze teraz jest wymieszać te składniki, zanim dolejemy do nich wody, bo woda to główny składnik. My użyjemy do tego technologii, w więzieniu byś musiał to robić rękami, natomiast my pomieszamy to w ten sposób, będzie nam łatwiej. Ok, także w tej miseczce mamy wymieszane i teraz najważniejsze jest to, żeby nie przesadzić z wodą. Zobaczcie, dolewamy dosłownie kapkę wody, ok, dosłownie tyle. I musimy to mieszać aż do uzyskania stałej konsystencji. Ja nie wiem, czy nie zalałem za dużo tego prochu i za dużo orężatki, ale zaraz zobaczymy. I teraz należałoby według więziennego kodeksu robienia żelki mieszać to przez pół godziny łyżeczką. No my tego nie będziemy robić. Użyjemy miksera, z racji tego, że nie jesteśmy skazani, będzie nam szybciej i za chwileczkę zobaczycie efekt finalny tego, co wyszło. Dobra, wyszła nam z tego taka masa, która coraz bardziej twardnieje, zobaczcie. Coraz bardziej jest taka stała, nie? I teraz tą masę, która nam tutaj wyszła, bierzemy sobie na ręce i rolujemy w taki oto sposób. Nie wygląda to dobrze, natomiast no cóż, musimy spróbować. Jedzenie więzienne przez dwadzieścia cztery godziny to jedzenie więzienne. Próbujemy. I uwaga, trzy, dwa, jeden, spróbuję. Ej, to smakuje jak żelka. To się robi już mega twarde, ale smakuje jak żelka, trochę jak lody. Nie wiem dokładnie jak co to smakuje. Jest to trochę kwaśne, naprawdę kwaśne, ale smakuje jak taka kwaśna żelka, trochę jak lody na końcu. Nie wiem, Klaudia niech oceni, jak to smakuje.
Mmm, ale pyszne. Faktycznie smakuje jak żelka, faktycznie trochę jak lody. Bardzo dobrze czuć smak tej orężatki, więc zależy, jakiego smaku orężatki użyć, użyjecie, takiego smaku będzie wasza żelka. Powiem wam, że jeżeli ukradniecie trochę mleka w proszku od mamy i kupicie malutką orężatkę, to faktycznie można mieć coś z tego ciekawego i dobrego. Bardzo słodkie, więc niezdrowe, ale dobre.
Po śniadaniu i małej słodkości przyszła pora na quesadillę. Najpierw składniki. Najtańsza szynka z kurczaka, którą można dostać w kantynie więziennej, plaster tortilli i ser żółty, oczywiście starty. Wszystkie te produkty możecie dostać w kantynie więziennej. A żeby przygotować quesadillę, bierzemy oczywiście wszystkie plasterki tej szynki. Ona nie wygląda zbyt dobrze, ale jest nawet smaczna, bo już próbowałem. I starannie tniemy sobie tą szyneczkę w takie kwadraciki, żeby wygodnie nam było je sobie potem wrzucić. Całego kurczaka przekładamy sobie oczywiście do miski w takich kostkach oraz dosypujemy do tego taki oto żółty, starty ser. Mieszamy to wszystko ze sobą i w momencie, kiedy już jest wszystko wymieszane, to wykładamy to na połóweczkę tortilli. I w momencie, kiedy tak to wygląda, to składamy sobie tą tortillę na połóweczkę i mocno dociskamy. Kiedy już to zrobiliśmy, oczywiście tak jak w poprzednim wypadku, rozkładamy folię aluminiową, kładziemy pięknie naszą quesadillę na folii I składamy na raz tak samo jak w przypadku tosta. Absolutnie nie na dwa, bo wtedy na żelazku nam się nie upiecze. A tutaj tylko zacieśniamy folię tak, żeby trzymała nam w środku ciepło. I trzymamy około trzech minut z każdej strony żelazkiem. Zobaczymy, czy quesadilla się upiecze, usmaży i sprawdzimy jej smak. To jest takie danie, które możecie sobie w międzyczasie, między posiłkami przygotować właśnie w więzieniu. Dobra, uwaga, trzy minuty z każdej strony. I otwieramy naszą quesadillę upieczoną, gotowaną, czy nie wiem, jak to Klaudia mi tu zwróciła uwagę.
Yy, upieczoną chyba, upieczoną. I tak się skupiłam, że patrzeć, że ucięłam ci głowę jak coś w kamerze.
Prawda?
Mhm.
To cię zabije. <laughs> Ej, to jest mega mocne. Dobra, niech sekundkę przestygnie i zaraz to spróbuję. Mega ładnie pachnie. I uwaga, próbujemy. Szczerze, to jest mega pyszne. Kurde. Zarąbista sprawa, gdybym ja o tym na studiach wiedział.
Studia jak więzienie.
Studia jak więzienie, dokładnie. To smakuje jak w restauracji quesadilla, serio. Od, moja ocena dziesięć na dziesięć, mega pyszne. Dajmy Klaudii spróbować, myślę, że będzie zadowolona.
Słuchajcie, próbuję, jestem głodna. To jest naprawdę fajne i jest lepsze niż tost. Yy, smakuje jak tost, ale taki lepszy. Dobra, ja bym dłużej trochę potrzymała, żeby ten ser się bardziej tylko roztegował, ale faktycznie, ej, to jest dobre. Naprawdę dziesięć na dziesięć. Naprawdę.
Na koniec najlepsze i najbardziej zaawansowane danie więzienne w dzisiejszym odcinku. Do tego będzie nam potrzebna zupka chińska, tortilla, cheetosy serowe, do tego krakersy, kabanosy i taka oto folijka, która jest bardzo ważna. Mianowicie na samym starcie od razu bierzemy zupkę chińską w obroty i kasujemy ją do samego końca. Miażdżymy makaron, otwieramy naszą folijkę, w którym będzie całe burrito. Otwieramy zupkę chińską, wyciągamy przyprawę i tłuszcz. Na razie potrzebny jest sam makaron. I wsypujemy do naszego woreczka. Na następny ogień lecą Cheetosy, które swoją drogą są moimi ulubionymi, dlatego se zjem. Spirale kozak, dajcie znaka w komentarzu, które Cheetosy według was najlepsze.
Much, much later.
Cheetosy oczywiście też wsypujemy do środka, tyle ile potrzebujecie, ja powiedzmy zrobię tyle. Również zamknę tutaj, o. I oczywiście te Cheetosy również gnieciemy. Możemy sobie troszeczkę otworzyć, żeby nam nie wybuchła nasza paczka. Zanim zaczniecie rozgniatać, a nie ja, tak jak debil, po prostu musicie wsypać wszystkie składniki. Wsypujecie tu krakersiki, do tego dodajecie kabanosik, cyk, i do tego dosypujemy jeszcze tą e, saszetkę z naszej zupki chińskiej. Cyk. I gnieciemy to aż do uzyskania jednakowej konsystencji.
I w momencie, kiedy mamy taką jednakową konsystencję ze wszystkiego, zalewamy to wodą. Nie dolewajcie dużo tej wody, żeby nie przegiąć też. Ugniatamy to wszystko, kurde, to jest gorące. I w momencie, kiedy już zrobiła wam się taka bryłka, ona jest ciepła, trzeba jak najmocniej i jak najtwardziej zwinąć to, tak żeby jak najwięcej powietrza tam odessać i po prostu zrobić z tego taką bryłeczkę. Wypuszczamy pomalutku stamtąd powietrze, jak najmocniej owijamy tutaj w ręcznik naszego takiego cukieraska. No i w tym momencie musimy odczekać piętnaście minut, aż nasze burrito się zbije, nasiąknie tą wodą, którą nalaliśmy i czekamy w tym momencie, ale w tym czasie zrobimy jeszcze panierkę z tej naszej tortilli. Te oto tortilla chipsy gnieciemy na panierkę. Staramy się je jak najdrobniej ubić po prostu, tak żeby można było zapanierować nasze burrito właśnie w tych chiperkach. Ja już to tutaj zrobiłem, za chwileczkę będziemy wykładać tu burrito, ale jeszcze musimy poczekać chwilę, aż nasze burrito skończy się w tym ręczniku, nie wiem, gotować, coś takiego. Dobra, sprawdzamy, co z naszym pięknym burrito. Uwaga, teraz rozwinąć całe. Ciepłe jest, to na pewno. Obtaczamy w tej panierce Doritosów. Ja to zrobię jakoś tak, nie wiem, czy to się przyklei, czy nie. Nie wygląda to zbyt dobrze, bo wygląda to tak. Najtrudniejsze danie w dzisiejszym odcinku więzienne zostało wykonane. Pachnie dosyć ładnie. Konsystencja dziwna. Smak niezły. Mega słone, bo to wszystko, co wrzuciliśmy, jest słone. Ale jak z braku laku, to nawet niezłe. Więc jako danie oceniam to słabiej niż quesadillę. Quesadilla bardziej mi smakowała, ale daję tak, no powiedzmy pięć na dziesięć.
Ja myślę, że to może być całkiem niezłe.
Spróbuj.
Ojojoj, chociaż to nie wiem. Niezłe, dałabym więcej tylko chrupków serowych.
Serowych?
No, jest dobre.
A to lepsze czy quesadilla?
Nie no, quesadilla lepsza. To dałabym, dałeś piątkę, też dam piątkę. No. Myślę, że to jest najgorsze ze wszystkich rzeczy, które e, dzisiaj m, miałam zaszczyt, zaszczyt zasmakować.
I to by było na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Spróbowaliśmy dzisiaj czterech więziennych posiłków przez cały dzień. Przygotowanie ich zajęło troszkę, ale jeżeli podobają wam się takie odcinki, to strzelcie łapę w górę, suba z dzwonem i napiszcie w komentarzu, które z dań najbardziej wam się podobało, a może przetestujemy więcej takich dań. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Elo!
Pa!